Cześć, witajcie, z tej strony Simgata, a dzisiaj odcinek bardzo, bardzo ciekawy i specjalny. Nagrywam razem z...
RaBe, witam bardzo, bardzo serdecznie.
Dzisiaj nagrywamy małe wyzwanie, którego nazwy jeszcze w sumie nie znam, albo nie ma takiego, albo w sumie zaraz się coś wymyśli. Będziemy budować dwa domy i każdy będzie opowiadał o jednej części, którą właśnie robi, typu... A w sumie zobaczycie sami.
Stawiam kwadrat wymiarów. Kurde, tu się nie pokazują wymiary.
<laughs> No nie.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem na 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, 8 na 8 na razie.
Czekaj, raz, dwa, trzy, <laughs> cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, okej, fajnie, stoi mi kwadrat. Więc ja stawiam prostokąt z prawej strony domu 4 na 1.
Dobra. Prostokąt z prawej strony <laughs> domu 4 na 1. Nie wiem, czy tak, nie wiem, czy tak. Dobra, mniejsza.
Domyśl się.
<laughs> Dobra, ja zrobię coś takiego, okej. No dobra, no to ja sobie postawię 1 na 1 z prawej strony, ale nie jest on przyłączony do domu. Jest on na czwartej kratce od domu.
Nie rozumiem, na czwartej kratce od domu. Nie mów mi tak. Nie mów mi tak, bo mamy już, widzę, że mamy już inaczej ten dom.
Rób.
Nie, po prostu wystarczy, że jest po prawej stronie. Ja mam po prawej stronie.
Dobra, po prawej stronie 1 na 1.
<laughs> No dobra. A teraz ja. No to ja z przodu domu stawiam sobie prostokąt 2 na 1.
Tak. Z przodu domu 2 na 1.
Mhm.
Czekaj, bo to teraz muszę jakoś ogarnąć, żeby mi to logistycznie pasowało. Dobra, zróbmy tak. <laughs> No dobra. No to teraz tak, ja sobie włączę ściany i może zobaczę, jak to wygląda tak. Biorę okna i wstawię sobie z przodu domu
No.
dwa okna wąskie.
No. No. Ale w jakim kolorze i małe czy duże?
Aha, kolory też mówimy. No to będą dwa wąskie okna w kolorze czarnym.
No. Mhm.
Takie duże na całą ścianę.
Aha, no dobrze, no to ja sobie stawiam. No dobra, a ja teraz podnoszę fundamenty do góry. Tak, na takie dwa pociągnięcia.
Okej. No dobra, no to teraz trzeba by było zrobić wejście. A wejście zrobiłbym z prawej strony.
O Boże.
Tylko tak, żeby to wejście miało jakikolwiek sens, to trzeba by było zrobić najpierw jeszcze taras. Znaczy ten, wiesz, no taki tarasik i jego zróbmy tak z prawej strony na 4 kratki i na całą szerokość domu.
Mhm. No dobra, to teraz moja kolej, tak? Czekaj chwilę, bo mi się tu ściana usunęła.
Tak. Czekaj, bo mi się pokazuje jakiś konflikt bloków terenu.
Dobra, czekaj, na 4 chcesz, tak? Tu mam raz, dwa, trzy.
Dobra, niech on będzie, czekaj, niech on będzie 4 wysunięty i raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 5 bok. W sensie, wiesz, druga szerokość, długość. Jeden kij.
Raz, dwa, trzy. No dobra, nie wiem, czy o to chodzi, nieważne, ale teraz jest moja kolej.
Mhm.
I trochę cię wysiuśkam, że tak powiem.
Okej. <laughs> Dobra.
<laughs> I wstawiam wysokie, szklane drzwi, podwójne, z przodu domu.
Dobra, czekaj. <clears throat> Wysokie szklane drzwi z przodu domu.
Tak?
Tylko pomiędzy oknami, czy...
Nie, z przodu. Nie są pomiędzy oknami. Ja nie mam pomiędzy oknami. A ty możesz mieć. No trudno. <laughs>
Nie, no dobra, dajmy tak. Dobra.
No.
No to jak żeś mnie tak wysiuśkało, to trzeba zrobić schody do tych drzwi.
<laughs> No dobra, możemy.
Tylko dobra. Schody będą czarne.
Aha.
Tak, czarne. No dobra, niech będą czarne. No i po prostu na szerokość drzwi.
No dobra, no spoko, może tak być. No więc ja teraz, kurczę, myślę, co by tu teraz zrobić. Układę fundamenty w kolorze, kurczę. Czekaj, muszę coś sprawdzić. Dobra, ja stawiam na takie czarne, te takie fundamenty na takich pałkach.
Dobra. Aha.
No.
No dobra, czarne, tak?
No dobra, tak, czarne sobie stawiam.
Nie ma, a nie, mam czarne, tak? To są czarne?
Musisz mieć.
Tak. Czekaj. Ja sobie tu... Ej, czemu nie mogę? O, mogę. Jest na całym domu? Nie, nie ma, oczywiście, że nie. Dobra, teraz mam.
No, ja musiałam też dzielić. O, ja też jeszcze widzę, że z tyłu nie mam.
Dobra, ja już mam wszędzie.
No dobra.
No to zajmijmy się może dachem.
O Boże.
Jako że ta bryła taka trochę futurystyczna, a ja w dachy nie umiem, <laughs> to zrobimy sobie...
O Jezu. No. Czyżbyś zrobił półścianki?
Tak!
Wiedziałam.
Zrobimy sobie półścianki z tym, że... <clears throat> Kurde, nie wiem, jak to u ciebie wygląda, no trudno. To będą te takie średnie półścianki. Ja je sobie zrobię na całą... Ej, czemu znowu... Aha, dobra, ja już wiem, czemu ja mam konflikt bloków, czekaj.
<laughs> No czekam, czekam, no.
Dobra, teraz jest git.
No, średnie, tak?
Dobra, to taka średnio niska.
A, średnio niska, no dobra, niech będzie.
Średnio niska i ona będzie na całą...
No.
Aha, czekaj, bo mi się całe ściany wywaliły.
Aha. Boże. Co ty tam robisz, no?
Tak i tak. Dobra, teraz mam gites. Dobra. No a po prostu na całą ten, tak jak dom leci.
Aha, czyli, oj, aha, no to, no dobra, no niech ci tak będzie, jak ci tak na całą chcesz.
Rozumiesz?
Czekaj, teraz zanim ja to namaluję.
Tak.
<laughs> No spoko.
<laughs> No czekaj, no może to nawet fajnie wyglądać.
Tylko przypominam, że to musi być ładny dom.
<laughs> No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A to twój nie jest? Twój nie jest, mój jest bardzo przepiękny.
Nie wiem, no mi nie pasuje tylko ten jeden element, który powiedziałeś na samym początku, ten 2 na 1, ale to...
No to masz problem.
<laughs>
No to słuchaj, <laughs> masz problem. No okej, no spoko, ja już mam te półścianki całe ustawione.
No dobra, no to teraz ty.
Ale ty to tak równo z tą ścianą kazałeś zrobić?
Ja mam wszędzie równo.
Aha, no dobra, no niech ci będzie w takim razie. No dobra, to ja teraz stawiam na dachu. Albo nie, nie, to będzie zły pomysł. Czekaj, bo ja w sumie sama nie wiem. Boże. Boże. Dobra, ja maluję ten dom. I wybieram teraz, uwaga, kolor domu. Wybieram sobie w kolorze, muszę sobie wybrać kolor. Ty, no nie wiem jaki kolor. Ty. O, to będzie dobre. Słuchaj, ja sobie wybieram, powiem ci tak szczerze, farbę i taką kolorową, takie, o nie, zielone, takie są bloki kolorów.
No.
To jest taka jakby, no to jest generalnie w farbach.
No. I to się nazywa bloki kolorów?
Tak. Albo nie, takie bloki kolorów i czarne. Czarno-białe będą. Pierwszy raz w życiu to używam w ogóle, takie to jest ładne.
A gdzie to w ogóle jest? Ja w ogóle czegoś takiego nie wiem.
W farbach musisz to mieć. To jest w farbach na samym dole, to już ci podpowiem, no trudno, niech stracę.
O Boże.
No i takie proszę o czarno-białe. <laughs>
I cały dom ma być w tym?
Tak!
O, <laughs> o Boże.
<laughs> No, teraz musisz z tego jakoś wybrnąć.
No dobra, ale
No.
to jeśli już lecimy tak, to ja bym zmienił ten kolor półścianek u góry,
Mhm. W sumie o tym samym pomyślałam, no ale dobra, no mów.
bo to mi nie pasuje w ogóle, tylko teraz czekaj.
No wiem. Uuu.
Pytanie. Ciemne. Nie, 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 nie. W ogóle nie pasuje do tego. Dobra, ale niech będą białe.
No dobra, no wiem właśnie, też wiesz co, powiem ci, że mimo wszystko, ale właśnie sprawdzałam. No dobra, to wiesz co ja teraz zaproponuję? Zaproponuję teraz obrzeża zewnętrzne. Takie dosyć, albo właśnie nie. Te takie grube, takie schodkowe wykończenie w kolorze czarnym. Nie, to przesada, dobra, nieważne.
Co? <laughs>
<laughs> Ja chcę wystający gzyms czarny.
O ale ja nie mogę.
Musisz móc. Jak ja mogę, to ty też możesz. Chyba że nie umiesz grać w Simsy.
Ale czekaj, ale to tobie chodzi teraz o
O. No pomiędzy ścianą...
fryzy i obrzeża?
Tak.
No to ja nie mogę tego ustawić. Wymagana większa wysokość. Chyba że tobie chodzi o obrzeża.
Help me. No obrzeża.
Obrzeża zewnętrzne.
Tak. No przecież mówię. I chcę...
Dobra, to
No. Ja nic o fryzach nie mówiłam.
które, dobra, jakie mają być? Czarne?
Ja chcę wystający gzyms czarny.
Nie wiem, ja w ogóle nie mam pojęcia, czy chodzi ci o to, ale dobra. <laughs> To ma być zabawa.
Dobra, słuchaj, teraz na górę. Na górę tego... Czekaj, tylko muszę zobaczyć tak szybko, czy to się sprawdzi.
Dobra.
Sekunda. Nie, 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 nie. Nie chcę tego tak. Czekaj, momentos. O matko boska. No dobra, niech tak będzie. Słuchaj, ja stawiam na górze. Tak, na tych, tam gdzie są te puścianki, tak.
No.
Czekaj, tylko wybierz sobie średnie. Tak przynajmniej mi się wydaje. I to jest, słuchaj, tak, średnie po prostu. I to jest prostokąt, który jest 3 na 5.
No. Aha, ze średnich półścianek.
Tak jest.
I to ma być, w sensie, mogę zastąpić niektóre z tych małych półścianek, czy po prostu gdzieś tak na środku?
Nie, na środku.
Dobra, 3 na 5.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra. No dobra, mam.
No dobra, to teraz ty.
To ja wrócę na ten taras, co sobie zrobiłem po prawej stronie.
<laughs> No wróćmy do niego, wróćmy.
<laughs> I tak, i tam też dam czarne schody. Mogą być te same, żeby było, wiesz, takie wyjście jakby na ogród.
No dzięki. No dobra, ale z której strony chciałbyś?
Z prawej strony.
Ale schody tego tarasu z prawej strony?
<laughs> No z prawej strony, tak.
Aha, no dobra. A jakiej długość? Dwu, jedno?
Czarne i na dwie kratki.
Okej.
Dobra, to ja teraz cię zagnę i uważaj.
No.
Jak masz tam górę i pachy łuków, co nie?
No.
To zrób w tym trójkącie basen.
<laughs> Co? W jakim trójkącie?
Prostokącie.
Dobra. O Jezu. No, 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 dobra. To było... Ty wejdź do środka domu i zobacz, jak to wygląda.
Jaka głupawa!
O matko. <clears throat> Dobra, w tym domu nic się nie zmieści, nic.
Ja wiedziałam, że to będzie w domu, ale <laughs>
<clears throat>
nie pomyślałam, że aż tak. O Boże, popłakałam się tutaj, no trudno.
No trudno, zostało.
Ty.
Dobra, dobra, teraz słuchajcie, oglądamy nasze prace nawzajem. Ja już się boję spojrzeć, patrzę na dom Rafała. <laughs>
<laughs> No.
Nie no, ja ci powiem.
<laughs> No przecież to jest zupełnie co innego.
Aha, ty tak się tym płotem oddzieliłeś.
<laughs>
Aha.
No ty to w ogóle zrobiłeś zupełnie inaczej.
O masakra.
Ale u ciebie ogródek wygląda.
No, faktycznie masz wszystko po... Aha, to ja nie wiem, kiedy ty mi kazałeś te kamienie tam poustawiać.
No przecież mówiłem,
O Boże, widzisz, gdzie ty masz? Aha, <laughs> masakra. Ty, to dlatego ty nie miałeś już miejsca po prawej stronie. Jak to się stało, że ty masz z przodu takie...
że
Aha, a dobra, bo ty to odwrotnie postawiłeś.
ty mi kazałeś postawić prostokąt 2 na 1,
Ale twój dom jest o wiele większy. Twój dom jest o wiele większy.
bo ja ten taras mam inaczej w ogóle zrobiony
O Boże. No, i ty masz go zabudowanego.
niż ty. No ja mówiłem, że te ścianki na całej szerokości tego.
A ja nie! No bo było na całej szerokości domu, a nie tarasu.
No ale wiesz, z racji tego, że ja miałem te kolumny tutaj poustawiane, no to...
O mój Boże.
<laughs> O Boże, dobra, to jest hit, nie? Ale jestem ciekaw, jak wyjdzie nam to meblowanie, nie?
Nie, no o, także my dziękujemy bardzo za oglądanie. Jak wam się podobało, to zostawcie nam wszystkim jakiegoś...
Łapkę w górę, subika.
No, o, to lubię najbardziej.
Tak, możecie skomentować, możecie oczywiście skomentować, jak tam co uważacie i tak dalej.
<laughs> Polecić swoim znajomym.